Tu coś chyba
Patrz, u góry takie czuby.
ala wiewiórka jakaś.
Zobacz, jakie fajne kudły u góry.
Ta Maryna, złotoręka. <laughs> To złota rączka.
A tu nikogo nie ma?
A tu? Nie wiem, nie widzę, ale patrz, jakie gniazdo fajne. Tu. Usititi białoucha jakaś. To małpka chyba.
Małpka, a gdzieś się schowała.
No.
A tu?
Też białoucha. Tam idzie.
Nie zapanuje torby.
No wiem.
O, patrz, zobacz.
O!
Co to, gibon?
Nie. Jak lemur jakiś, ale te usititi, no. Ale idzie ta małpka.
Patrz, jak się powiesił na...
No, o, patrzę, na tylnych łapkach wisi.
O, ty, ale fajnie.
No.
Uistiti białoucha.
A tu jaka ładna, patrz. Ta marynka też. Białoucha.
No.
O, jaką fryzurę ma Beatlesa.
<laughs> Ringo Starr. Albo John Lennon.
<laughs>